Cześć Wam. Dzisiaj w roli głównej występują kartofle, ziemniaki, pyry. W zależności od tego, w jakim regionie Polski żyjecie, tak te osobniki przydatności się inaczej nazywają. I dzisiaj zrobimy danie najprostsze na świecie i chyba jedno z najlepszych. Ja uwielbiam ziemniaki i mogłabym jeść codziennie. Ja przedstawię Wam propozycję troszeczkę inną z mikrofalówki, czyli idealna dla osoby, dla studentów, bo tak naprawdę nic nie musimy tutaj więcej kombinować. Najlepsze są ziemniaki, które są płaskie. I co musimy zrobić? Musimy je dokładnie bardzo umyć. Jak mówiłam, co musimy zrobić, to je umyć dokładnie pod bieżącą wodą. Jak już umyliśmy je, to co musimy zrobić? Bardzo delikatnie uważamy i robimy w nich dziury. Bo jak włożymy je do mikrofalówki, to nie wiem, ziemniaki mają bardzo dużo w sobie wody i jakbyśmy je włożyli i skóra jest dość twarda w niektórych, to one po prostu by nam eksplodowały. I tak robimy z każdym. I co później zrobimy? Bierzemy ręcznik papierowy i ręcznikiem papierowym je osuszamy. I bierzemy drugi kawałek ręcznika papierowego i tym ręcznikiem troszeczkę oleju w niego smarowywujemy i ziemniaki tym olejem otaczamy. Zaraz Wam pokażę. Co robimy? Bierzemy troszeczkę oleju i właśnie wsmarowywujemy je teraz w ziemniaki. Układamy je na talerzyku i najlepiej jest, jak się robi jeden tylko na raz albo dwa. Ja włożę cztery, czyli będę musiała na długo je włożyć do mikrofalówki na około moc. W zależności od tego oczywiście, jak silna jest wasza mikrofalówka. Można to zrobić też w piekarniku, ale to o wiele dłużej zajmuje. W mikrofalówce jest to wiele łatwiej, dlatego mówię, że to jest studenckie danie, szybkie i tanie, bo tutaj nic więcej nie trzeba. Oczywiście później dodamy dodatki, których powiem Wam zaraz. I wkładamy je do mikrofalówki na te cztery na około 15 minut minimum. Później zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekaj, tylko włączę. I czekamy. Tak, szybciorem Wam pokażę, jak one, nie wiem, czy tam widzicie, się obracają. I woda z nich paruje. Oczywiście troszeczkę mi zaparowała mikrofalówka, także za dobrze nie widać, ale normalnie ślinka leci. I jeszcze Wam tylko pokażę, że w międzyczasie przygotowaliśmy ser, masło i ja jestem takim trochę leniwcem dzisiaj, nie chciałam się nic robić, żadnej sałatki. Kolesław do tego dobrze smakuje cokolwiek, ale ja kupiłam sobie buraczki takie, bo żeby dużo krwinek czerwonych do swojego obiegu doprowadzić. I jak się domyślacie, a może nie, pokażę Wam to później. Oczywiście jak sprawdzić, czy są dobre? Jak wyjmiemy je, to widzicie, one się tak tutaj nam pięknie I teraz tak, rozcinamy je z góry w ten sposób.
A, gorące. Przytrzymujemy właśnie ręcznikiem, taki osuszamy. I co robimy? Z góry naciskamy.
Do you know what, Robin? I'm delighted with the world tonight.
Coś takiego.
But you know what?
I teraz... A, gorące.
You're going to make it tonight?
Biorę widelec i tak jak gdyby je tutaj ten miąższ troszeczkę ubijam. W sumie nie wiem, czy wam powiedziałam, ale je wstawiłam na 12 minut. Nie, na 17 minut. Ja nie lubię skórki, ja skórki nie będę jadła, ale jak ktoś lubi, to z miłą chęcią, proszę. Masło.
First World War, World War
Dajemy po prostu w środek.
I'll accept World War One, if that's right. And that would be nice. Is it World War One?
Jest to na chwilkę. Troszeczkę więcej. Większy. Ja za bardzo nie chcę takich tłustych strasznie. Ja chcę większy, to on sobie niech ma. I na sam koniec oczywiście ser. <laughs> Niektórzy wolą troszeczkę inne kombinacje. Na przykład mój były szef uwielbiał właśnie je z tuńczykiem i z kukurydzą. To jest taka wersja, wiecie, wegetariańska. Tutaj z boku możemy oczywiście dodać sobie troszeczkę buraczków albo jakiejkolwiek innej sałatki. I smacznego!